Czy pandemia wpłynęła na zainteresowanie ze strony młodych ludzi i na organizację spotkania?
Na pewno, na pewno. I to widzieliśmy podczas naszego spotkania w Turynie, które było w czasie jeszcze pandemii. Natomiast ja widzę rzeczy bardzo pozytywne i to widziałem je właśnie w Turynie podczas naszego spotkania, ale obserwuję je codziennie tu w Taizé, gdzie chociażby w tym tygodniu mieliśmy ponad 2000 młodych Francuzów, bo Francuzi mają dwutygodniowe wakacje, także przez ostatnie 2 tygodnie przyjęliśmy ponad 5000 osób. I zauważamy to, jak wielką potrzebę osobistego kontaktu mają młodzi ludzie. Osobistego kontaktu, osobistej relacji, bycia z, obok, rozmowy, dotknięcia, emocji, poczucia wspólnoty, poczucia drugiego człowieka. Naprawdę to życie online przez 2 lata, dla nas, dla osób dorosłych było to 2 lata, jakiś procent, jakiś promil naszego życia, naszych doświadczeń zawodowych, etc. Dla młodych ludzi, którzy mają dzisiaj 18, 19, 20 lat, to wypadało w czasami najważniejszym okresie ich życia. W okresie, kiedy dojrzeli, kiedy stali się dorośli, kiedy mieli 17, 18 lat, nagle coś stanęło, coś zostało zablokowane. Nagle całkowicie ich życie zostało ograniczone do ich pokoju i do tego aparatu i tej kamery, do której ja teraz mówię. I ta potrzeba wyjścia, ta potrzeba spotkania jest bardzo mocna. I to jest dla mnie bardzo pozytywna rzecz, że przekształćmy to zło, którym była pandemia, w coś dobrego, wyciągnijmy z tego coś dobrego. To jest działanie Boga, to robi Bóg, wyciąga ze śmierci życie, z krzyża zmartwychwstanie. On tak działa. Działajmy im ze złych rzeczy, ze złych doświadczeń, wyciągnijmy coś dobrego. I spotkanie z drugim człowiekiem i wyjazd gdzieś, wyjście do niego jest właśnie czymś dobrym.
A co dla brata osobiście oznaczają te spotkania i które najbardziej zapadło w pamięć i w serce?
Dla nas, dla braci te spotkania są bardzo dużym wyzwaniem. My nie jesteśmy mistrzami świata w organizacji, my robimy po prostu co możemy. Jest nas niewielu, jest nas około 70, którzy się przemieszczają, którzy jadą na takie spotkanie. I zawsze, zawsze jest to wyzwanie, zawsze jest to wyzwanie i zawsze niestety ze swojej strony widzę niedociągnięcia, widzę, gdzie ja mógłbym zrobić coś lepiej, widzę, gdzie bracia mogliby zrobić coś lepiej, gdzie wystarczy gdzieś coś dołożyć, jakąś jedną cegiełkę tu, drugą tam, żeby zbudować coś jeszcze większego, jeszcze piękniejszego. Ja osobiście, szczerze mówiąc, nie jestem bardzo zadowolony, po żadnym spotkaniu nie byłem zadowolony. Natomiast to, co mi pomaga bardzo, to spotkania z ludźmi. Kiedy tu w Taizé spotykam się z młodymi Polakami, którzy opowiadają, jak cudownie było na spotkaniu europejskim, albo Polakami, którym nie jest po drodze do kościoła, którzy ciężko mają, żeby wejść, żeby zostać na mszy, żeby coś z tego wyciągnąć, żeby posłuchać księży, którzy mają problem z tym. I nagle odkrywają, że okej, byliśmy na spotkaniu europejskim, bo nas zaprosił kolega, koleżanka, Jechaliśmy tak zobaczyć, o co chodzi. Później przyjeżdżają do Taizé i mówią, a my nie wiedzieliśmy, że Bóg jest w drugim człowieku, to tak obecny, że przez przyjaźń, przez pozytywne emocje, przez wspólną modlitwę, przez udział w różnego rodzaju imprezach, nawet takich bardzo, bardzo jak Święto Narodów podczas europejskich spotkań, gdzie są wszystkie narodowości, gdzie każdy ktoś śpiewa, tańczy. Przez to oni zobaczyli, że kurczę, chrześcijanie to są ludzie, którzy się kochają. Oni lubią być razem, oni lubią być razem, oni się kochają, oni robią coś niesamowitego wspólnie. I wtedy ja nagle mówię, kurczę, warto robić te spotkania. Warto, warto. Choćby dla jednego. Jezus mówi, jeden.
Czy dla młodych ludzi te pieśni, które proponuje wspólnota Taizé, mogą być przyciągające, interesujące, bo one mają charakter kontemplacyjny?
Dzięki Bogu, że wspólnota Kościoła ma wiele twarzy, wiele duchowości. Dzięki Bogu, że mamy wśród biskupów, mamy takich biskupów w Polsce, którzy odważnie idą naprzód, odważnie wspierają wszelkiego rodzaju wspólnoty charyzmatyczne, ale również wspólnoty kontemplacyjne, którzy próbują, szukają, aby pokazać młodemu człowiekowi różne duchowości, różne formy modlitwy, po to, aby każdy odnalazł coś, w czym on odnajduje Boga, w czym on czuje się dobrze, w czym on wypełnia tą pustkę, która w nas jest, ten ogień pragnienia, absolutu, pragnienia Boga i tej miłości, którą Bóg w nas wlał i którą my byśmy chcieli wlać w Niego. I w każdej duchowości jest coś niesamowitego. Wydaje mi się, że każda osoba musi znaleźć swoją drogę w Kościele, a Kościół jest olbrzymi, Kościołem jesteśmy my wszyscy. Więc wydaje mi się, że jest grupa ludzi, która lubi pieśni z Taizé, modlitwę kontemplacyjną, modlitwę ciszą i bardzo fajnie, ale też bardzo fajnie, że są tacy, którzy uwielbiają modlitwy charyzmatyczne, są bardzo, bardzo fajnie, gdy są tacy, którzy modlą się różańcem bardzo często i super, i świetnie. I niech każdy znajdzie swoją drogę i rewelację.
Czy tegoroczny program spotkania również przewiduje warsztaty, spotkania tematyczne?
Jak zawsze, każde popołudnie podczas spotkania europejskiego to są warsztaty, to są spotkania tematyczne, spotkania z ludźmi kultury, społecznikami, organizacjami charytatywnymi, politykami. Także i w tym roku mamy kilka niespodzianek, o których nie wolno mi jeszcze mówić, ale jeżeli ktoś interesuje się naprawdę Europą i naprawdę przyszłością naszego kontynentu, przyszłością i wizją społeczną naszego kontynentu, to będzie bardzo mile zaskoczony, będzie kilka fajnych spotkań.
TVP Info. Wiesz więcej.